Witam, pozdrawiam. Dzisiaj przedstawię wszystkie moje Intercity. Zaczniemy od Skody Rada 151 E499 0001, czeskie drachy. To ja sobie pomalowałem, no bo oj, pamiętam, czerwona. Ja sobie ją przemalowałem na Intercity czeskie. Czeskie drachy. Tak by się udało pomalować. Ręcznie pędzelkami. Tym razem nietypowa lokomotywa, bo Ludmiła w malowaniu Intercity. Zawsze marzyłem właśnie w tym malowaniu Ludmiłkę mieć. I kolega Daniel mi pomalował. BR233 218 028.
Także malowanie Daniela przepiękne. Ludmiłka fajnie zresztą zrobiona. Dorzuciłem wagon restauracyjny i teraz mamy, nie mogłem nie mieć mojego ulubionej lokomotywy E69 jako Intercity, musiałem mieć, jako że mam sentyment do tych lokomotyw manewrowych. Też Daniela robota, tak samo jak przemalowanie tej siódemki. Akurat siódemka jest bez napędu, podwozie ma z wagonów Emaglemo skracane, malowanie Intercity. Także taki składzik mogę sobie zrobić. No i na dole mamy husarza. Intercity Husarz, zestaw startowy Pico. Ale widać, że tory trzeba już wyczyścić. Emaglemosy.
Także tory trzeba wyczyścić, bo już widać, że prąd słabo dochodzi. I kuszetka do transportu aut przy okazji. Husarz, prezent od żonki. Na urodzinki był dawno już. Intercity, taki sobie składzik. To sobie jeszcze ruszymy tym. A tu mamy wagon Intercity dla wojska. Może to nie jest Intercity Gagarin, ale podobne malowanie ma, bo niebiesko-białe, ponieważ jest długi skład. Zepsuła się siódemka i Gagarin musiał pomóc. Na końcu przed siódemką mamy wagon kinowy. Kiedyś były takie właśnie wagony, że można było sobie kupić bilet i oglądać filmy na kasetach wideo. Też moja samoróbka na bazie Emaglemosa.
I tu mamy właśnie ten wagon. Kolej na kino. Sam to zrobiłem go. No i tu mamy w składzie Turbo Stonkę, model kartonowy wydawnictwa Unit Model czy Model Unit. Turbo Stonka SU4210-007, też Intercity w malowaniu, czy też zwana kioskiem. I wagon na końcu Berlin, Warszawa Express. Model kartonowy. Także dzisiaj tylko Intercity leciały. Pochmurno się zrobiło. No to tyle dzisiaj. Intercity poleciało, to na razie, cześć. Jeszcze, aha, tutaj właśnie ta lokomotywa jest. Tutaj jest Husarz. Tutaj mam siódemkę. Tutaj mam Ludmiłkę. Czeskie drachy. Skoda. A i tu jest E69. Także takie mam Intercity Tabor. No to na razie, cześć.